Jest luz, wyluzowanie.
No jeśli chodzi o właśnie oświetlenie, które, które widać za nami, no to rzeczywiście zmieniła się infrastruktura. Mamy sześć masztów dwunastometrowych, które oświetlają boisko treningowe. Środki pozyskaliśmy z samorządu województwa mazowieckiego, z Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Infrastruktury Sportowej. Dziękujemy bardzo za to wicemarszałkowi Rafałowi Wajkowskiemu, ponieważ wspierał nas w tym zadaniu. No i tak jak widać, zawodnicy już po zmroku mogą trenować. Ja tak patrzę na nich trochę z zazdrością, bo kiedyś, jak ja jeszcze grałem w piłkę, to mogłem tylko pomarzyć o tym. Były to, było to sto pięćdziesiąt tysięcy, które pozyskaliśmy. I jeżeli chodzi o kolejne jakieś plany na, na to, co to tu ma się zmieniać przy klubie, to myślę, że następną taką inwestycją będzie nawodnienie płyty głównej boiska. Czy to będzie już w przyszłym roku? W tej chwili jeszcze nie potrafię na to powiedzieć, bo to jest wypadkowa kilku, wypadkowa kilku zdarzeń i, i kilku, kilku jak gdyby możliwości, które się przed nami w przyszłym roku pojawią, jeżeli chodzi o dofinansowanie. No zobaczymy, jak to będzie, ale w pierwszej kolejności myślę, że to, bo w tej chwili tak, mamy odnowiony budynek klubowy, mamy oświetloną płytę boczną, mamy rozciągniętą infrastrukturę, jeżeli chodzi o kablowanie ca-, całe, również płyty głównej, jeżeli chodzi o oświetlenie, ale to nam póki co nie jest potrzebne, ponieważ no, przede wszystkim my chcemy trenować w godzinach popołudniowych, zarówno dzieciaki, jak i seniorzy. Przy oświetleniu sztucznym jeszcze pierwsza drużyna nie będzie w najbliższym czasie grała, także z tym możemy poczekać. Natomiast to jest ważne, żeby utrzymać w odpowiednim stanie płytę główną boiska i do tego potrzebne będzie nawodnienie i myślę, że to będzie kolejna inwestycja, jaka tutaj pojawi się na Szydłowiance.
Znaczy, żartobliwie można powiedzieć, że jak przyszło oświetlenie i te jednostki treningowe nadal mogą być intensywne, to my zaczynamy jeszcze na koniec sezonu wygrywać i to pokazuje, że świetna robota pana burmistrza, który nam to tutaj umożliwił i, i serdeczne podziękowania moje, mojej osoby oraz zawodników, jak i grup młodzieżowych, bo to tylko może przynieść efekt w przyszłości i to teraz widać po naszym zespole.
No jak widać, nastroje w zespole bojowe, atmosfera fajna, bo po sześciu zwycięstwach to nie może być inaczej, ale to, co mówię chłopcom w szatni, te sześć zwycięstw odcinamy grubą krechą i czekamy tutaj na, na Oronkę, derby powiatu, mecz o, innej, o innym gatunku, takim z podtekstami, bo to zawsze mówię, my jesteśmy gdzieś wyżej w tabeli, Oronka troszkę niżej, ale uważam, że w sobotę nie będzie to miało żadnego znaczenia, bo derby rządzą się swoimi prawami. Znaczy ja myślę, że patrząc po ostatnich meczach u siebie, że mimo wszystko będziemy zespołem, który będzie tutaj dominował w tym spotkaniu pod względem posiadania piłki, ale to nie zawsze przekłada się na wynik.
No, jak każde derby, na pewno mecz będzie zacięty. Myślę, że y, drużyna z Orońska też tutaj nie będzie chciała tanio skóry sprzedać i będzie grała bardzo ambitnie. Tym bardziej, że drużynę z Orońska prowadzi nasz były trener, trener Szydłowianki wieloletni Andrzej Koniarczyk. Więc tutaj na pewno będzie trudny bój. E, Ambitna gra z obu drużyn, ale ja myślę, że wyjdziemy z niej zwycięsko i ja zakładam, że wygramy ten mecz dwa zero albo różnicą przynajmniej dwóch bramek.